Hej, dzień dobry, witajcie wszyscy. Chciałem Wam e, pokazać Skodę jeden zero e, w benzynie, dwa tysiące siedemnasty rocznik. E, pas odpięte pipczą, wygląda to tak, pokażę Wam szybciutko. E, sto siedemdziesiąt tysięcy przebiegu, przywieziona z zagranicy. Klimatronik, nawigacja, e, manual sześć biegów, chyba sto piętnaście koni, osiemdziesiąt pięć K W to jest sto piętnaście koni. Wygląda tak, oprócz tego z tyłu komplet zimowych opon, roleta, wszystko jest w komplecie. Wygląda naprawdę, naprawdę bardzo dobrze. Pokażę Wam jeszcze szybciutko z zewnątrz. Jest silnik odpalony, pokażę Wam, jak to działa. E, e, wygląda to tak. Postaram się przejść. Opony dobrze wyglądają. Otworzyłem maskę, ma coś takiego tutaj. Nie wiem, czy to jest do spolerowania. Może być do spolerowania. Nie polerowałem. Ech, pokażę, jak wygląda. Silnik nic nie czyszczone, nic nie sprzątane. Standard. Nie widać wycieków oleju. Suchy. Sprawdzałem stan oleju przed wyjazdem, stan oleju po przyjeździe. Nic nie ubyło. Także wygląda naprawdę fajnie. Automatyczne światła. Wszystko się dobrze schodzi. No i z tyłu są te zimóweczki, pokażę Wam też. To są cztery zimóweczki. Wszystko się zamyka. Nie ma rdzy. Wygląda naprawdę fajnie. Autko warte uwagi, także zapraszam do zakupu. Pozdrawiam serdecznie, Daniel. HalloDKL Kotlina.